No witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam wszystkich miłośników Fame M M A pięć. Przyszła gala, proszę Państwa, ale co? Zrobiłem fajny filmik o arbuzie, a Adbusterem się obraził. Myślałem, że mu się spodoba, proszę Państwa, a on nazwał mnie, że ja nie jestem godny, że e, ręcznik e, rzucę na, na ring, to nie jestem godny tego. O, naraziłeś się, chłopie, na to. Naraziłeś się to grubo. No kto ci tak, tak, takie imię dał? Adbus, Adbuster. No kto? Przecież musiałem to zmienić. <laughs> Ja tylko sprostowałem. Rozumiesz? Sprostowałem to, żeby cię nie nazywali Adbuster, tylko po polsku. <laughs> Arbuz. <laughs> No co? Arbuz to też dobry owoc. Zobaczcie, jak, jak koksu bił arbuzy. <laughs> No, ja się z tego nie nabijam. <laughs> Ale sobie krzywę pierdolnąłeś, chłopie. Adbuster. No, rooster. Po angielsku rooster, znaczy kogut. <laughs> No, kogut. Proszę Państwa. Adbuster kogut. <laughs> O, ktoś będzie bity. No arbuz, arbuz, arbuz. Ja mu nie życzę, żeby przegrał, czy tam nie mam nic przeciwko arbuzowi, ale zrobiłem filmik specjalnie dla niego i dla Malczyńskiego. Myślałem, że się spodoba ten filmik, a on taki tekst na mnie? Czy ty wiesz, człowieku, z kim ty tańczysz? <laughs> Więc yy, wymagam od ciebie przeprosin, zrobić ładny filmik na mój temat. No i się wtedy dogadamy i będzie wszystko w porządku. Chłopie, nie nabijam się tak z siebie, lubię żartować. Cieszy mnie to, że ludzie się bawią. A ty taki poważny, posępny, taki posępny się zrobiłeś, taki jak ten, ten Jan Błachowicz. I co, walki nie dostał. Dlaczego? No bo medialności sobie nie zbudował. No, do ciebie podobny zresztą. Jak sobowtór. No to więc ktoś dostanie w arbuz. Jeśli nie będzie przeprosin, proszę Państwa, żądam przeprosiny. I jakiś załącznik też by się przydał. No powiedzmy, jakiś poważny załącznik, jak tam wrzucisz, no to wszystko się ułagodzi i będę cię popierał w tej walce. A tak, jak się narazisz, no to nie będziesz ma-, miał lajka ode mnie. <laughs> Rozumiesz? Malczyński jest gotowy na twoje spotkanie. Więc Arbuz? No co się obraziłeś o to imię? Arbuz? No, no, no to, to, to nie mówię, że głupi jak arbuz. <laughs> Bo się mówi głupi jak, jak baran. No, więc y, o co się obrażasz? I tego krytykujesz mnie. Sobie tego nie życzę. Mają być tylko fajne y, te y, komenty do mnie. Y, jak to się to po, po polsku mówi? Fajne wypowiedzi. O, poprawnie. Masz napisać fajną wypowiedź na ten mój temat. Tak. <clears throat> Co więcej? <clears throat> No zobaczymy, jak będziesz walczył. No ja ci nie życzę, żebyś tam e, dostał po uszach. <laughs> Ani po głowie. Powalcz sobie, ja lubię oglądać. Nawet wymieniłem, że w, w, na Fame M M A jest tylko kilka postaci i ciebie też wymieniłem, że się nadajesz. No, Casio, Arbuz, yy, Malczyńscy. No to, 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 to jest dobra kadra. No to Polaka też można wziąć, bo waleczny chłopak i tego daje serce, no i bonusa B G C. A tak reszta tych chudzielców, no trzeba po prostu, no dać im szansę jeszcze, dać im szansę, proszę Państwa. No ta Linkiewicz jakoś tam lubią ludzie. Ja nie jestem za walką kobiet. Nie, a dlatego, że baba powinna być w kuchni. <laughs> Zajmować się obiadem, proszę Państwa, sprzątaniem, a nie do, do, na ringi się pchać. Jestem człowiekiem tej nowej daty, <laughs> dlatego tak uważam, no. Nie będę tego przedłużał i myślę, że doczekam się jakiegoś tam fajnego filmiku na mój temat. No, Arbuz, trzymaj się i życzę Ci wszystkiego najlepszego. Śmiejmy się wspólnie, nie mam nic przeciwko temu, powtarzam to. Chciałbym, żebyś się nie gniewał, żebyś się znał na żartach, pośmiejemy się razem. Śmiej się ze mnie też, nie obrażę się, jak będziesz tam coś... Ten filmik na, fejs- na Facebooku, co dałeś, ten, tą swoją wypowiedź, ja żartuję, nie obraziłem się absolutnie, jest wszystko w porządku, bawimy się, proszę Państwa, bo w życiu trzeba się bawić i, i umieć płakać, śmiać. No nie, płakać nie, nie płaczmy. Nie, nie, to nie, życie to nie pogrzeb, proszę Państwa. Nawet jak człowiek umiera, powinien się uśmiechać i żegnać życie zadowolony, że odchodzi na lepszy świat. No, powiedzmy. Zależy od zasług, jakie mamy na tej ziemi. No, Arbuz, więc yy, bez urazy. Rozumiesz? Ktoś dostanie w arbuz, nie, niekoniecznie ty dostajesz ten arbuz. Yy, <clears throat> będzie dobrze, wszystko dobrze, wszystko się dobrze układa. Yy, a spinka jakaś się należy, to jest fajne. I no jest, co się dzieje w życiu, prawda? Coś się dzieje fajnego. I co więcej, to ja. <laughs> To tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Do usłyszenia. Nara.